Marcin Frankiewicz. Marcin, no już wiemy, 22 października, Gala Grappler Night 3, tak? 4 już, 4 już, tyle było, że nie pamiętam. Powiedz na początek, jak w ogóle przygotowania do tego wydarzenia, na jakim etapie jesteście organizacji?
Witam wszystkich, tak, 22 października tutaj w Mińsku, hala ta sama, czyli na ulicy Kopernika. W tej chwili jesteśmy w trakcie kontraktowania zawodników, zdobywania, pozyskiwania sponsorów. Tak, tutaj wielkie ukłony dla mojej żony, która się zajmuje, jeżeli chodzi o sprawy marketingowe, w sensie pozyskania sponsorów i tak dalej. Jeżeli chodzi o zawodników, o kartę walk, to jesteśmy w trakcie ustalania, mamy już taki szkielet, czekamy tylko odnośnie walki wieczoru, ale wszystko tam jest, myślę, że na dobrej drodze. Powoli zaczynamy z promocją. W najbliższych dniach też będzie informacja odnośnie biletów, rozmieszczenia sali i tak dalej. Także wszystko jest na dobrej drodze.
Na gali powróci twój podopieczny po walce w FEN, czyli oczywiście Marcin Gałązka. Kto jest przymierzany dla Marcina, tak? Czy będą to zawodnicy, którzy wcześniej walczyli, tak? Czyli się skupiacie na jakichś mniej znanych nazwiskach, czy tym razem będzie to jakaś większa walka?
Tak, wróci Marcin Gałązka. Bardzo, bardzo chciał tej walki. Także przeciwnik jest już znany. Na dniach go ogłosimy tą walkę. Jest to zawodnik, który ma 6 zawodowych walk. Także to nie jest na pewno jakiś słaby przeciwnik dla Marcina. Myślę, że poziom ten sam, co Marcin może... Zresztą trudno teraz tutaj nie będę, nigdy nie mówię, kto ma jaki poziom. 22 w Mińsku, wszystkich zapraszam serdecznie. Walka ma Marcina, przeciwnik naprawdę mocny. Chłopaki się zmierzą, zawalczą i wtedy będziemy mogli powiedzieć kto. Fakt taki, że Marcin schodzi do kategorii 66 kg. Tak, bo już na wadze na Fenie w marcu już miał poniżej dużo limitu, także stwierdziliśmy po rozmowie z Marcinem, że zejdzie do 66, będzie to jego pierwsza walka w tej kategorii. Przeciwnik mocny i także 22 ring po prostu zweryfikuje.
Marcin, wraca też Damian Majewski, no dwie porażki z rzędu, druga odniesiona, tam jeszcze kontuzja. Jak rozmawiałeś z Damianem, tak, kontraktując tą walkę, w jakim nastawieniu jest Damian? No dwie porażki raczej nie napawają optymizmem i przejście po kontuzji, która była dość poważna jednak w jego przypadku.
Nie no, jeżeli chodzi o Damiana Majewskiego, to ma z nami podpisany kontrakt tam na kilka walk. Wyszło jak wyszło, po prostu złapał kontuzję na poprzedniej walce. Ja w niego bardzo wierzę, jest dla mnie bardzo mocnym i perspektywicznym, znaczy przyszłościowym zawodnikiem, jeżeli chodzi o perspektywy walki. Ja jeżeli będę organizował galę razem z żoną, to dałem mu szansę, bo chłopak naprawdę jest wart tego, żeby w niego inwestować. Rozmawiałem z nim, jest w bardzo dobrej formie, trenuje, przygotowuje się. Przeciwnik już walka została ogłoszona, Kacper Miąsko z Grapplera Grudziądz.
Także myślę, że przeciwnik w jego zasięgu, choć nie odbieram tutaj Kacprowi niczego. I podobnie tak jak z Marcinem, ale wierzę, że Damian da bardzo dobrą walkę. Wiadomo, pierwszą walkę, jaką walczył u nas zawodową, to walczył z Krzysztofem Drwalem, więc no to druga walka, kontuzja. Także myślę, że w tej trzeciej walce będzie już dobrze, no i że i po prostu wygra tą walkę. No, tego mu życzę, ale jak będzie 22, zapraszam.
Właśnie a propos jeszcze tych perspektywicznych zawodników, mamy jeszcze dwóch, jednego amatora i jednego zawodnika, który zadebiutuje zawodowo. Mowa oczywiście o amatorze Maćku Kieszkowskim, który z dobrej strony pokazał się na gali w Halinowie, a jeżeli chodzi o zawodowca, no to Mateusz Siński, znany z programu MM Master, doskonały parterowiec. Jakie są oczekiwania wobec tej dwójki zawodników?
Znaczy, jeżeli chodzi o Maćka, no to wiadomo, za bardzo będąc w Halinowie tylko mrugnąłem oczami, bo już po walce, więc <laughs> jesteśmy w trakcie szukania dla niego przeciwnika. Jest tam jakaś propozycja, ale to na razie nie chcę o tym mówić. Jeżeli chodzi o Mateusza, gwiazda telewizji, znanego programu, oczywiście gwiazda, mówię to w cudzysłowie, wiem, że chłopak jest ogarnięty. Nie wiem, nie mam jakoś zwyczaju, że siedzę i oglądam, nie wiem, jak to walczy i tak dalej. Jeżeli ktoś chce u mnie na gali, u nas razem to organizujemy z żoną walczyć, ja mu daję taką szansę. Oczywiście nie, jeżeli ktoś ma, nie wiem, rekord 0-5 i przychodzi, że on chce nagle, bo a nic nie pokazał w tych 5 walkach, to tam to nie mamy o czym rozmawiać. Tu Mateusz chce spróbować, znaczy chce zawalczyć chyba drugą swoją zawodową walkę. Przeciwnik jest też z Siedlec od Piotrka, także myślę, będzie bardzo dobra walka. Myślę, że spodziewam się, że to będzie jedna z lepszych walk. I co fajne, teraz patrzę na kartę walk, to mamy dużo zawodników 6-6. Można było zrobić nawet jakiś turniej, bo chyba mamy teraz z 6. Jeszcze mi się zgłaszają właśnie ta waga. Jak na poprzednich galach był problem, żeby tych zawodników znaleźć, tak teraz 6-6. Ale to są takie walki i znając chłopaków tu z Siedlec od Piotrka to i Mateusza z Huntera Warszawa, to myślę, że będzie bardzo dobra walka. Mam nadzieję, że potrwa całe 3 rundy, a nie potrwa na przykład 30 sekund. No ale tak jest MMA, więc wszystko się okaże 22. No. Ciągle powtarzam o tym 22, ale mówię, trzeba przyjść, zobaczyć te emocje, to wszystko i wtedy będziemy wszystko mądrzejsi. Myślę...
Marcin, powiedz, bo zawsze też było K1, był boks, gdzieś był boks tajski też wczepiony w tę galę. Tu na razie mamy tylko ogłoszony jest Norbert Adamiec, którego ogłosił jego trener. Tak? Po pierwsze, czy to jest prawda?
Potwierdzam, tak, potwierdzam. Jest już przeciwnik. Też to wszystko tak stopniujemy trochę ogłoszenie tych walk, żeby to wiadomo, nie od razu, bo wtedy braknie biletów dla wszystkich, tak? Ale jest dla Norberta, tak, z Maćkiem już współpracujemy na kolejnej gali, wystawia bardzo dobrych zawodników, zresztą samo nazwisko mówi samo za siebie. Mamy kilka propozycji, jeżeli chodzi o kickboxerów, o boks, tylko kwestia teraz znalezienia przeciwników, tak? No i Jeżeli chodzi o Muay Thai, mam nadzieję, że się uda, że jakoś tam to wszystko się zgra. Jeżeli chodzi o boks, też jesteśmy w trakcie kontraktowania walki w boksie, na pewno jedna albo dwie będą. Nie odchodzimy od tego, co będziemy robili galę, to na pewno będzie boks. K1, MMA, no wiadomo, MMA no to jest ta przodująca. Muay Thai, jeżeli się znajdą ludzi, którzy da się zestawić ze sobą, to jak najbardziej. My nie uciekamy od tego, że nie, jak najbardziej zestawimy. Nawet byśmy zestawili w submission fight, jakby było kogo i tak dalej. Tylko wiadomo, nie za bardzo ciekawe, nie każdy lubi oglądać jak w parterze tam zawodnicy walczą, więc wolimy sporty uderzane.
Marcin, tu ostatnio właśnie też ciekawe ogłoszenie na rynku brazylijskiego jiu-jitsu w Polsce. Radek Turek postanowił połączyć się z Berserkerami. No ty też współpracujesz na jakiejś tam płaszczyźnie z Radkiem, twoi zawodnicy, ty macie pasy właśnie od niego. Czy więc teraz nie będzie klub walki Grappler, tylko Berserkers Mińsk Mazowiecki?
Nie, nie, <laughs> nie, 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 w tym kierunku nie, my nigdy nie byliśmy, my nie jesteśmy filią, w sensie podlegamy pod Radka Turka, którego serdecznie pozdrawiam, a jego takim wysłannikiem tutaj u nas w Mińsku jest Adam Harry Parafiańczuk, który tutaj jest, jeżeli chodzi o brazylijskie, naszym guru, wszystkiego nas uczy. Od chyba 4 lat trenuje u nas w klubie, czy od 3. Nie, nie, dla nas fajnie, bo ja kiedyś też zaczynałem w Berserkersach z kilkanaście lat temu na pierwsze swoje treningi MMA, tam właśnie przez ileś tam czasu, przez ponad rok czasu, półtora prawie chodziłem. Tam zaczynałem też przygodę. I bardzo fajnie, ja się z tego powodu cieszę. Nie, nie, my nazwy nie zmieniamy. Mamy tutaj, takim guru od brazylijskiego jest Harry, a nad nim jest Radek, który tutaj u nas przez Harry'ego daje nam promocję i tak dalej. I mam nadzieję, że długo, długo się to nic nie zmieni. No.
Marcin, no w takim razie no widzimy się 22 października, tak? Grappler Night 4. Serdecznie zapraszamy.